Nie! Powiem tak, spróbujmy zrobić chociaż to jedno zadanie klanowe, czyli to z expem. I potem dopiero będziemy próbowali. Dobrze. Dobrze, chociaż mamy tego jednego oglądającego. Bonusy na expa wyłączymy. Damy sobie bonusy do zarabiania, żeby zarabiać więcej oraz bonus do golda, żeby zarabiać złoto. Nieważne, czy wygramy, czy przegramy, zdobywamy złoto, ale za wygraną jest więcej tego złota. No i to będzie sytuacja oczywiście, gdzie ja pojadę sam na flankę, a inni sojusznicy pojadą na drugą stronę, przez to będzie mi ciężko potem wygrać. Na szczęście pojawiają się pojazdy jak kaczki. Bum. Dobra, strzeliłem chociaż raz na dzień dobry. A pojawił się kolejny interesujący cel. Panzer 35T, od którego się odbijamy. Ale on też się od nas odbił. Drugi raz się odbiliśmy od niego. Przebiliśmy. On nas przebił. Patrzcie, my go obijemy. No daję mu dwa strzały, gdzie w tym czasie on trafia tylko jeden. Panzer S35 wjeżdża na nas. Nie wiem, co on planuje. Czy on planuje nas objechać? Ej, odbiłem się od niego. No znowu się odbiłem. Co jest nie tak? Jest. Załatwiliśmy chociaż tego gościa. Misja ukończona. Tutaj czołgów ciężkich raczej nie ma, więc odpuszczamy. No nie zasłaniaj mi gościa, ja tu próbuję strzelać, ty mi zasłaniasz. No ogólnie to dostał naprawdę po tyłku. Ej! Mamy na razie dwa zniszczenia. Ej. Jeszcze raz. Pięknie, trzecie zniszczenie. Raczej mi się wydaje, że znowu nie będzie sześciu zniszczeń. Może co najwyżej. Powiem tak. Może co najwyżej 7. Odbiłem się od niego.
Bum. Czwarty pojazd zniszczony i znowu sytuacja, gdzie go wysadziłem. Dobra, czekam, aż on w niego strzeli. Chcę, żeby go przebił, bo chcę ukraść zniszczenie. Rykoszet. Szybko! Jest! Nie trafiłem. O, o. Szybko musimy. Czy będzie 6 zniszczeń?
Musiał poczuć. Dostał. Niezły strzał. Ten już do nikogo nie strzeli.
Napiszmy, żeby 7 zniszczeń. Czy uda nam się 7 killi zrobić? O nie!
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
Nie! Kurka, no. Musiał mnie okraść złodziej, no co za wredny gościu, no. A mogło być 7 killi, no. Który to go zniszczył? Daj mu ten. No kurka, no. Dobra, nie będę chamem, nie daję mu żadnej negatywnej oceny, ale mogłem zrobić 7 killi, kurka wolna, no. Złodziej mi ukradł. I paczka, co dostaniemy z niego? Do ładowania. Kurka, chyba najgorszy złom, jaki można było dostać.